Taki nietypowy odcinek, bo z Robloxa, nie z Minecrafta. Zresztą miałem live'a XD. Dobra, by the way, z nami jest specjalny gość. Przywitaj się.
Siema.
On będzie grał z nami. Zaobserwujcie jego konto na TikToku.
Squeakon 337.
No właśnie powiedział wam. Dobra, będzie to roleplay samolotów, tak?
Tak.
Okej, dobra, lecimy. Na Greater Rockford.
Tak.
Spoko. Na dzielnicę. Wiecie, o co mi chodzi.
Tak.
Dobra. Pierwszy odcinek z Robloxa, by the way. Wait a second.
Przygotowany już Boeing.
To jest mój nick w Robloxie, by the way.
Za to.
Możecie mnie zaobserwować.
O, siema, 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 siema.
Ui. A gdzie ty jesteś?
Gdzie ty idziesz? Ja za tobą, chodź.
O, siema. A to jest nick Squeako337. Jego też możecie zaobserwować.
Tak, ale wszystko z dużej.
Tia. Sus 1042. <laughs> Głupia nazwa trochę.
Gdzie lecimy?
Niech pomyślę. No. Dobra, dawaj na Grindavik. Czy coś takiego.
Na Grindaviku nie wylądujemy 747. Za krótki pas, na Orange możemy.
Okej. Mi nie przeszkadza. Zobaczycie tutaj pełen lot z Greater Rockford do Orange.
Orange albo i możesz F-14 Tomcatem z kariera.
Nie, do Orange.
No tak, no do Orange, ale po Orange możesz HMS tego z tego. Z
Okej, będziemy startowali. Halo? Wieża?
SUS 1042 mamy pozwolenie na pełny zapłon i start?
Halo? Chyba mamy. Wy tego nie słyszeliście, bo efekty specjalne. <laughs> XD. Jakie efekty specjalne? O tym ja gadam. O czym ja gadam?
No bo się sam nie wiem, wiesz?
Dobra, nieważne. Lecimy! Lecimy, nie śpimy! <laughs> Dobra. Kurs na Orange.
Wznosimy się na 3000 metrów.
Spoko. Ty chłop jest jakiś nad nami.
Gdzie?
Pod nami, co ja gadam. Jakiś Zenit 8474.
Nie, nie to. Jezu, ale nic wykręciło przez przypadek.
Brach.
Dobra, Olaf, ja sobie idę na odpoczynek. Teraz ty se kieruj.
Spoko.
Poczekaj.
Wiem, jak kieruję.
Muszę ci dać, ale...
Kibins są.
O!
Co?
Sterowanie drugiego pilota masz już.
Mam ograniczoną kontrolę.
A jak?
Pełna kontrola, okej. Lecimy!
Tylko nie zlatuj.
Jezu, nie ma zamiaru. XD.
Ja muszę zobaczyć mapkę, bo... Żebyśmy... Olaf, nie wznoś się. Dobra, wznieś się na 5000 metrów. Na którym pacie lądujemy?
Wow.
Na tym na wodnym czy na płycie lotniskowej?
Na porcie lotniskowym.
Na wodnym by było lepiej, bo jesteśmy już ustawieni. A tak to musielibyśmy lecieć nad Saint Barleny i dopiero na Petr skręcić.
Jaki znowu na porcie? Lecimy na Orange.
No lecimy na Orędzie. Jak chcesz lądować na pasie płyty lotniska, to musimy lecieć przez Petr.
Worldwide Services. Synchronizing the world of... World. Commerce. Dobra. Okej. Dam radę. O, wziąłeś już.
Teraz ty masz.
Nieważne.
Teraz już nie.
<laughs> No. Failure! Mamy failura!
Nie wiem. Musimy chyba cofać. Zgłoś lądowanie awaryjne na Saint Barlemy.
Halo, robimy awaryjne lądowanie na Saint Berlemy.
Zlatujemy.
No, czyli lot Orange i nie poszedł zgodnie z planem.
Słońce mnie tak ślepi teraz.
A myślisz, że mnie nie?
Jeszcze próbuję lecieć, ale możemy lecieć maksymalnie teraz 400 km.
Damy radę.
No nie wiem, czy damy radę. Wiesz, jaki tam jest krótki pas? I chyba go widzę nawet.
To wyłącz silniki.
Co ty mówisz?
Jeszcze potrzebujemy chwilę.
Już? Ale widzę chyba już lotnisko. Zaraz będziemy mieli pewnie 100, ale... Przez co?
He?
Przez co mamy te silniki?
A skąd ja mam wiedzieć? To pewnie przez turbulencję.
Ty, spadamy! Olaf, no wejdź! Podnieś ten samolot!
Dobra, działa.
Kurde. Jesteśmy idealnie ustawieni, czy?
Chyba jesteśmy dobrze ustawieni.
Teraz sobie nie potrzebujemy. O kurde!
Co? Lecimy!
To jest lądowanie największym samolotem transportowym świata. Na... Nie, drugim największym, przepraszam, bo pierwszym jest tamto.
Włącz silnik.
No i dupa. Dobra, ale chodź, pokażę ci coś.
Udało mi się. Uda się.
Co ty robisz?
Próbuję lądować XD.
Dobra, wysiądź, pokażę ci coś i chodź do tego. Do...
Czego?
Tym muszę polecieć.
Bro, co to jest XD?
I wejdź sobie zespawnij taki samolot i poleć za mną.
Red Bull. Wait a second.
Dodatkowe 300S. Dobra, dawaj. Tylko weź pełną moc.
Leci. A gdzie teraz lecimy?
Leć po prostu za mną.
O, teraz się wniosłem.
Chcę ci pokazać jedną fajną rzecz.
Jaką?
Jezu, jakie to jest manewrujące dobrze.
Ła, to magnetyzuje XD. Ja mam just...
Co ty robisz? Ty nie miałeś tam lecieć daleko, tak? O, już to widzę. Chodź.
Lecę.
Widzisz ten pas startowy?
Da! Walnąłem XD.
Jakby to nie jest pas startowy, ale na nim lądujemy.
Co?
No, ląduj.
Ła!
Wyskocz po prostu.
O! Samo się zatrzymało.
I chodź do tego hangaru.
Wait, what? Jakie... Jak UFO?
No zrespawnij sobie, to jest secret.
Odleć mi to! Hehe. Mamy go. Okej, jestem. Gdzie lecimy?
No wejdź na tego, na Gerald Airford.
Glider Rockford?
Gerald Airford. Lotniskowiec.
Okej. Ale kończysz, muszę zaraz.
Dawaj.
Dobra, to będzie ostatnia wyprawa.
Czemu? Mhm. Jesteś?
Wait.
To przy oręży. Ja już zakołuję tylko.
Nie, nie ogarniam. Góra nie, ja nie ogarniam.
No masz orędź, nie?
No. Ale chodzi mi, że... No ten.
No to dawaj, baw się. Dobra.
I to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. I no.